Witam Państwa serdecznie. Chciałbym zainteresować Państwa dzisiaj tematem szkolnych budżetów dostępności i porozmawiać trochę o aktywności obywatelskiej młodzieży na rzecz budowania dostępności. Szkolne budżety dostępności, bo o nich mowa, to jeden z elementów aktywizacji młodzieży w ramach projektu DziałaMY dla dostępności. Szkolne budżety dostępności to zupełnie nowe podejście do budżetów partycypacyjnych w szkołach. Chyba nie skłamię, jeśli powiem, że to my wymyśliliśmy szkolne budżety dostępności razem ze przyjaciółmi ze Stowarzyszenia CREO. Właśnie dzięki realizacji tego projektu. Dzięki tym budżetom możemy osiągnąć dwa podstawowe cele. Po pierwsze, pomagamy zrozumieć, czym jest dostępność i jak niwelować bariery dla osób z niepełnosprawnościami. Po drugie, aktywizujemy obywatelsko młodych ludzi, dając im możliwość zgłaszania własnych projektów. Przed projektem DziałaMY dla dostępności mieliśmy duże doświadczenie w realizacji szkolnych budżetów obywatelskich, w ramach których młodzież mogła zgłaszać mini projekty dotyczące głównie infrastruktury sportowej i rekreacyjnej. Królowały w nich strefy relaksu, czy dodatkowy sprzęt jak piłki, wyposażenie do sal gimnastycznych, czy piłkarzyki do świetlic szkolnych. Projekt DziałaMY dla dostępności podniósł poprzeczkę naszej młodzieży o poziom wyżej. Młodzi musieli wznieść się ponad własne potrzeby i zaproponować projekty, pomysły ważne także dla innych, w tym dla kolegów i koleżanek z niepełnosprawnością. Mogły to być usprawnienia istotne dla młodzieży posiadającej różnego rodzaju orzeczenia, dla dzieci wymagających wspomagania rozwoju i ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Wreszcie pomysły mogły dotyczyć infrastruktury istotnej choćby dla seniorów. Okazało się to świetną drogą dla ćwiczenia empatii i kreowania wzajemnego zrozumienia w środowisku szkolnym. Młodzi nie myśleli więc o sobie, a starali się wczuć w potrzeby innych. Podobnie jak miało to miejsce podczas warsztatów z kombinezonem starości, jakie przeszli wcześniej, bo takie też były w projekcie.
I ten właśnie altruistyczny wymiar szkolnych budżetów dostępności był chyba najciekawszy. Część z młodych wnioskodawców robiła rozeznanie wśród kolegów i koleżanek, były więc rozmowy, poznawanie się nawzajem, a wszystko to prowadziło do lepszego zrozumienia odmienności i myślę, że pomaga tworzyć szkołę przyjazną, no nie tylko architektonicznie, ale także pod tym względem, można powiedzieć, społecznościowym. No tak, a ten sprzęt i wyposażenie, które zostało zakupione w ramach projektu jako realizacja zwycięskich pomysłów uczniowskich, nierzadko będzie się także przydawać całej społeczności szkolnej. No i o tym też musimy pamiętać. W końcu w dostępności najważniejsze jest to, że służy ona wszystkim, a jak jest istotna, możemy odczuć, można powiedzieć, że na każdym etapie naszego życia. Zawsze powtarzamy młodym ludziom, że nigdy nie wiadomo, choćby kiedy złamiemy nogę na nartach, czy jadąc na rowerze. I wtedy, poruszając się na przykład przy wykorzystaniu kul, dostępna przestrzeń i dostępne budynki pozwolą nam funkcjonować niemalże normalnie i żyć prawie tak jak przed wypadkiem. No dobrze, a jakie uzyskaliśmy efekty w zakresie wdrażania szkolnych budżetów dostępności? Myślę, że śmiało możemy stwierdzić, że efekty przerosły nasze oczekiwania. Młodzi zgłosili aż 90 projektów uczniowskich dotyczących zwiększenia dostępności budynków, budynków szkolnych oraz ich otoczenia. W głosowaniach w 23 szkołach współpracujących ze sobą w ramach projektu wzięło udział ponad 6200 uczniów i uczennic. No więc można powiedzieć, że bardzo, bardzo dużo. A jeżeli spojrzymy na projekty zgłaszane i wybierane w ramach szkolnych budżetów dostępności, można zauważyć kilka grup tematycznych. Duża część projektów dotyczyła niwelowania barier architektonicznych w szkołach poprzez zakup platform i podjazdów zlokalizowanych przy schodach wewnątrz lub na zewnątrz budynków. Ale był to też zakup taśm antypoślizgowych czy oznaczeń do dużych powierzchni szklanych. Tak.
Bardzo popularnym projektem zgłaszanym przez uczniów był zakup ławki z podłokietnikami, która może służyć zarówno uczniom z niepełnosprawnościami, jak i na przykład seniorom odbierającym swoje wnuki ze szkoły, czyli dziadkom. Sporą grupę przedsięwzięć stanowiły projekty miękkie dotyczące na przykład organizacji warsztatów z języka migowego dla uczniów. Bardzo ciekawą grupę przedsięwzięć zgłoszonych przez uczniów stanowiły mini projekty wspierające osoby ze specjalnymi potrzebami, w tym przede wszystkim młodzież ze spektrum autyzmu. Pojawiły się więc pomysły stworzenia stref ciszy, zakupu urządzeń sensorycznych czy gadżetów antystresowych, ale były też pomysły słuchawek wyciszających, stanowiących panaceum na bardzo powszechny w naszych szkołach problem hałasu. Od części nauczycieli usłyszałem pytanie, co dalej, co po zakończeniu projektu. Oczywiście CREO wraz ze Stowarzyszeniem Metropolia Poznań nieustannie poszukuje środków na kontynuację naszych projektów. Z pewnością będzie tak również i w przypadku DziałaMY dla dostępności programu. Jednakże już teraz chciałbym zachęcić wszystkich nauczycieli, opiekunów grup inicjatywnych, a także samych młodych wolontariuszy, by pomyśleli o możliwości kontynuacji projektu w kolejnych latach. Szkolne budżety obywatelskie, a także będące ich odmianą szkolne budżety dostępności, nie wymagają wiele i można je realizować także przy wykorzystaniu środków od darczyńców prywatnych. A w szkole są nimi po prostu rodzice, którzy choćby prowadzą różnego rodzaju działalność gospodarczą i zdarza się, że chętnie wspierają szkołę i szkolne inicjatywy. Mogą to być także środki pozyskane z puli Rady Rodziców. Wielokrotnie zdarzało nam się, że Rady Rodziców dokładały się do puli naszych budżetów. I dzięki temu można było w szkole realizować nie jeden projekt na przykład, który wygrał w głosowaniu, a choćby dwa, co zwiększało oddziaływanie całego przedsięwzięcia.
Za potencjałem kontynuacji przemawia także jeszcze inny argument. Najtrudniej jest zawsze za pierwszym razem. Jeśli uczniowie i nauczyciele mają już doświadczenie, dużo łatwiej jest realizować kolejne edycje szkolnych budżetów partycypacyjnych. Co więcej, przez cały czas bezpłatnie udostępniana jest funkcjonalność modułu SBO, czyli Szkolnych Budżetów Obywatelskich, który przybiera formę także szkolnych budżetów dostępności albo szkolnych ekobudżetów obywatelskich, bo takie też są, na metropolitalnym portalu konsultacji społecznych www.konsultacje.metropoliapoznań.pl/SBO albo łamane na eko, albo łamane na dostępność. Tam znajdziecie Państwo także pod tym linkiem przykłady zrealizowanych projektów i edycji, opisy edycji zrealizowanych szkolnych budżetów. Moduł ten pozwala online na zbieranie pomysłów uczniowskich, czyli uczniowie wysyłają poprzez niego swoje projekty, na ich opiniowanie przez nauczycieli oraz finalnie na publikowanie wyników w internecie. Jest to więc moduł bardzo pomocny i całkowicie dla Państwa szkół, nauczycieli, uczniów bezpłatny. Tak więc jeszcze raz bardzo dziękuję za zaangażowanie w realizację szkolnych budżetów dostępności. 6200 uczniów, którzy wzięli udział w głosowaniach, przypominam, w ramach projektu DziałaMY dla dostępności, a zarazem zachęcam do kontynuowania w przyszłości tej wspólnej przygody budowania dostępnej szkoły. Bardzo dziękuję.